Dzień dobry moi widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Raft. I będziemy już zaczynać, tylko pamiętajcie, zostawicie lajka i subskrybujcie. Nowy świat, więc stwórz nowy świat, pokój łatwy, kreatywny, normalny, trudny. Normalny, nazwa świata. Hmm. Nazwa świata. Waterland. Myślę, że to się dosyć zgadza. E, no, mogą dołączyć. Okej, spoko. Że jakiś mam Przyja- przyjacielski ogień. Nie. I hasło nie trzeba. Więc lecimy. Skoro się wczytuje gra. E, to jest pierwszy raz, kiedy gram w Raft. Grałem tam parę razy, ale to było parę minut. W... Szczególnie, że mój stary komputer wtedy nie mógł w ogóle grać w tą grę, więc te, to jest tak naprawdę teraz pierwszy raz gram w Rafta. Zobaczymy, jak mi pójdzie. To się wczytuje. Ty. Jezu, gdzie płyniesz? Trzeba zbierać te. Okej. Więc teraz będziemy tutaj zbierać rzeczy. I później będziemy craftować rzeczy. Czyli jeżeli podtrzymam i rzucę, to leci daleko, okej. Mój, powinniśmy moim zdaniem szukać beczek. O, tutaj mam crafting w ogóle, spoko. Ale musimy szukać beczek. Ty gienio. Siema. Ale to jest gienio. Za chwilę mi tutaj ugryzie. Okej. Najgorzej by było, gdy nam się to popsuło, nic nie będziemy mieli. Jak się tym rzuca? Nie mogę tym rzucać. Co się dzieje? Jezu. O, beczka, widzicie to? Widzicie? Widzicie to? I w to musimy trafić. Jeżeli trafimy tą beczkę, jest dobrze.
Pięknie. Następna beczka. I w tą będziemy też celować. Ok, mamy to. I zobaczmy, tutaj pozbieramy jeszcze chwilę i co możemy skraftować. Haki. Ciekawe. Kamienie, liny. Ok, potrzebujemy liny. Lina. Liście, stwórz. Mamy linę. Ok. I co, co, co z tą liną? Powinien chyba sobie coś zbudować z tej liny. Prawda? Easy snipe. Ok, więc budujemy teraz. Co my budujemy? Mamy liny. O, jedzenie, jedzenie. Czyli tutaj potrzebujemy liście. Okej. Czy to nie wyspa? Okej, ty jesteś mi potrzebny. Więc budujemy to, tylko najpierw zbudujemy to. Plastik. Okej, nie mamy już rzeczy, żeby to zbudować. Chcę tutaj zrobić taki środek, więc musimy pozbierać więcej. Trochę monotonna ta gra, ale mi się podoba. Nie trafiłem. Kurde.
Idealnie. O, liść. Mój liść. Okej, więc... Kurde, Gienio. Ja pierniczę, musiał. Dwie mi zjadł. Dopiero tą zbudowałem. Kurczę, byku. Gienio mnie wkurza. Nie mam. Same deski. Tab, broń. Ho. Lina. Potrzebujemy jeszcze jednej deski. Nie idziemy na tą wyspę, nie opłaca się. Więc teraz zrobimy tutaj nagienia, e, broń. Deski nie będzie mi przeszkadzał. Okej, i spróbujemy wędka. Wędka jest droga. Odejdź, Gienio. Więc jak widzicie, to był tylko pokaz gry. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Będziemy kontynuowali naszą rozgrywkę dzisiaj albo następnego dnia. Siema!